Modlitwa do Ojca Pio o wygraną na loterii. Modlitwa zawsze stanowiła dla ludzi uprzywilejowany sposób łączenia się z boskością, szukania pocieszenia i nadziei w trudnych chwilach. Jest to akt wykraczający poza zwykłą prośbę, stanowi przejaw głębokiej wiary, absolutnej ufności w to, że za wstawiennictwem świętych możemy otrzymać łaskę lub błogosławieństwo. Z tej perspektywy postać Ojca Pio nabiera szczególnego znaczenia. Czczony na całym świecie za swoje świętość i liczne przypisywane mu cuda, święta Pio z Pietrelciny jest często wzywany przez wiernych, którzy znajdują się w sytuacjach wielkiej potrzeby, zwłaszcza gdy trudności wydają się nie do pokonania. Tekst zgłoszonej modlitwy, skierowanej do Ojca Pio, jest emblematycznym przykładem zaufania, jakie wiele osób pokłada w mocy modlitwy. Prośba o wygraną na loterii na pierwszy rzut oka może wydawać się wyrazem ziemskich i materialnych pragnień, jednak po głębszej analizie okazuje się, że modlitwa ta wykracza poza zwykłą potrzebę ekonomiczną. Wyraża głęboką udrękę i poszukiwanie ulgi od ciężaru, który może ciążyć na wielu rodzinach, jakim są trudności ekonomiczne. Proszenie o wstawiennictwo Ojca Pio nie oznacza chęci uzyskania łatwego i natychmiastowego rozwiązania, ale raczej zaufanie w jego pomoc w znalezieniu wyjścia z trudności, jakie przynosi życie. Drogi Ojcze Pio, zwracamy się do Ciebie z ufnością i otwartym sercem. Byliście latarnią dla wielu, którzy kroczyli w ciemnościach rozpaczy i dziś, podobnie jak wczoraj, prosimy Was o wstawiennictwo za nami u Pana. Życie stawiało nas przed trudnościami gospodarczymi, które wydają się nas przytłaczać. Nie szukamy łatwego wyjścia ani rozwiązania bez wyrzeczeń, ale z pokorą prosimy Was, abyście pomogli nam znaleźć drogę, która pozwoli nam rozwiązać te problemy, drogę, która doprowadzi nas nie tylko do stabilności gospodarczej, ale także do wewnętrznego spokoju. Ojcze Pio, Ty, który znasz cierpienie, który przeżyłeś każdy dzień z miłością do innych i oddaniem Panu, rozumiemy, że trudności są niczym więcej niż sprawdzianem naszej wiary. Jednak ciężar, który dźwigamy, stał się zbyt ciężki dla naszych ramion. Nasza modlitwa, Ojcze, nie jest motywowana chciwością, ale pragnieniem, aby móc prowadzić godne życie, móc zagwarantować naszym bliskim spokój, na który zasługują. Pieniądze, jak wiemy, nie są źródłem szczęścia, ale są narzędziem, które mądrze wykorzystane może uwolnić nas od wielu niepokojów i zmartwień. Nie prosimy Cię o bogactwo i władzę, ale błagamy Cię, Ojcze Pio, o wstawiennictwo, aby w naszym życiu mogło pojawić się nieoczekiwane błogosławieństwo.
Zwycięstwo, niezależnie od tego, czy jest małe, czy duże, może pomóc nam spłacić nasze długi, zagwarantować spokojną przyszłość naszym dzieciom i żyć z mniejszym niepokojem. Tobie powierzamy nasze troski i niepokoje, ufając, że swoim miłosiernym sercem i głębokim współczuciem zaniesiesz nasze prośby do Pana. Każdego dnia zobowiązujemy się do uczciwej pracy i życia uczciwego, ale czasami wydaje nam się, że nasze wysiłki nie wystarczą, że każdą naszą próbę udaremniają nowe trudności. Dlatego zwracamy się do Ciebie, Ojcze. Nie prosimy o otrzymywanie, nie dając, ale prosimy jedynie o odrobinę oddechu, o pomoc, która pozwala nam lżej iść do przodu. Ty, który doświadczyłeś wyzwań życia i nigdy nie przestałeś ufać Bożemu planowi, pomóż nam czynić to samo. Daj nam siłę wierzyć, że nawet w chwilach ciemności zawsze jest światło gotowe oświetlić naszą drogę. Wiemy, że to światło pochodzi z wiary i nadziei, jaką pokładamy w Panu, ale wiemy też, że za Twoim wstawiennictwem nasze modlitwy szybciej dotrą do nieba. Niech ta modlitwa nie pójdzie na marne. Prosimy nie tylko za siebie, ale także za wszystkich, którzy tak jak my borykają się z trudnościami finansowymi. Ojcze Pio, módl się za wszystkie rodziny, które każdego dnia walczą o zachowanie godności, opłacenie rachunków, nałożenie jedzenia na stół. Módlcie się za wszystkich, którzy czują, że przygniata ich ciężar zmartwień, i dajcie nam wszystkim siłę, abyśmy nigdy nie tracili nadziei. Ojcze Pio, wiemy, że drogi Pana są tajemnicze i często nie rozumiemy powodu pewnych prób. Ufamy jednak, że wszystko dzieje się po coś i że ostatecznie każde cierpienie będzie miało swój cel. Pomóż nam patrzeć poza ból, poza trudności i zachować wiarę, nawet gdy wszystko wydaje się stracone. Tą modlitwą, drogi Ojcze Pio, nie prosimy tylko o tymczasowe rozwiązanie, ale prosimy o łaskę życia w spokoju, akceptacji tego, czego nie możemy zmienić i pracy z poświęceniem na rzecz poprawy tego, co jest w naszych rękach. Ufamy Twojemu wstawiennictwu i cierpliwie czekamy na znaki Bożego Miłosierdzia. Amen. Ojciec Pio, znany ze swojej głębokiej duchowości, zawsze głosił, jak ważne jest zaufanie Bogu i wytrwałość w modlitwie. On sam spędził większą część swojego ziemskiego życia na modlitwie, wstawiając się za dusze, które zwracały się do niego z ufnością i desperacją. Dla wiernych świadomość, że święty tak blisko Boga może wysłuchać ich modlitw i przedstawić je Panu, jest źródłem pocieszenia i nadziei.
W obliczu trudności ekonomicznych, na przykład tych, które wywołuje modlitwa, poczucie desperacji często może przytłaczać. Zmartwienia związane z utrzymaniem rodziny, opłacaniem codziennych wydatków, zarządzaniem długami mogą generować znaczne obciążenie emocjonalne i psychiczne. W takich chwilach wiele osób zwraca się do wiary jako jedynego ratunku. To właśnie w takich sytuacjach postać Ojca Pio staje się centralna, reprezentuje pomost pomiędzy naszymi ziemskimi potrzebami a Bożym miłosierdziem, jest pośrednikiem, który może sprawić, że nasze prośby dotrą do tronu Bożego. Modlitwa bowiem nie jest jedynie aktem prośby, ale także momentem refleksji i introspekcji. Kiedy zwracasz się do świętego, takiego jak Ojciec Pio, nie prosisz tylko o pomoc finansową, ale wyrażasz także chęć powierzenia Bogu wszystkich swoich zmartwień, wiedząc, że tylko On jest w stanie zaoferować trwałe i pełne rozwiązanie. Łaski. Wygrana na loterii staje się w tym przypadku symbolem opatrznościowego rozwiązania, nieoczekiwanej pomocy, która może ożywić los rodziny znajdującej się w trudnej sytuacji. Należy podkreślić, że motywem tej modlitwy nie jest chciwość ani pogoń za bogactwem samym w sobie. Wręcz przeciwnie, wyraża pragnienie bezpieczeństwa i stabilności, aby móc zagwarantować spokojną przyszłość bliskim. W tym sensie proszenie o zwycięstwo nie jest aktem samolubnym, ale przejawem głębokiej i autentycznej potrzeby. Ojciec Pio, ze swoją historią poświęcenia i poświęcenia dla innych, jest idealnym świętym, do którego można zwrócić się o pomoc w takich okolicznościach. Zawsze miał na względzie potrzeby najsłabszych i najbardziej potrzebujących i zawsze okazywał wrażliwość na ludzkie cierpienie, zwłaszcza gdy wynikało ono z sytuacji niesprawiedliwości lub trudności nie do pokonania. Słowa tej modlitwy przywołują także inny centralny temat duchowości chrześcijańskiej – nadzieję. Nawet w najtrudniejszych sytuacjach wierzący powołani są do podtrzymywania nadziei, do wiary, że Bóg przez swoich świętych może interweniować w ich imieniu. Wygrana na loterii, choć jest wydarzeniem rzadkim i nieprzewidywalnym, jawi się w tej modlitwie jako metafora Bożej interwencji, namacalny znak, że Bóg nie opuścił swoich dzieci i że dzięki wierze i wytrwałości można pokonać każdą trudność. Kolejnym ważnym elementem, który wyłania się z tej modlitwy, jest prośba o nieoczekiwane błogosławieństwa. Życie jest często nieprzewidywalne i czasami rozwiązania naszych problemów pochodzą z najbardziej nieoczekiwanych źródeł.
Proszenie Ojca Pio o wstawiennictwo za nami, abyśmy mogli otrzymać niespodziewane błogosławieństwo, oznacza całkowite zawierzenie się Bożej Opatrzności, uznanie, że tylko Bóg zna nasze przeznaczenie i tylko On może nas poprowadzić ku najlepszemu rozwiązaniu dla naszego życia. Ta prośba o nieoczekiwane błogosławieństwa jest deklaracją całkowitego zaufania Bogu i Jego woli, aktem wiary, która pozwala nam przyjąć wszystko, co Pan nam da, w przekonaniu, że wszystko, co wydarza się w naszym życiu, ma sens i wyższą wartość zamiar. Modlitwy do Ojca Pio o wygraną na loterii nie należy zatem interpretować jako zwykłego pragnienia materialnego, ale jako wyraz wiary, nadziei i ufności w Boże miłosierdzie. Wykracza daleko poza dążenie do natychmiastowych korzyści ekonomicznych, dotyka głęboko sfery duchowej człowieka, który w codziennych trudnościach szuka znaku Bożej dobroci i wstawiennictwa tak kochanego i czczonego świętego. To nie jest egoistyczna prośba, ale przejaw ludzkiej kruchości, która rozpoznaje swoje ograniczenia i prosi o pomoc. Ojciec Pio swoją intensywną duchowością i bliskością wiernych staje się punktem odniesienia dla tych, którzy przytłoczeni troskami życia, szukają nie tylko ulgi materialnej, ale przede wszystkim przewodnika duchowego, który może im towarzyszyć w podróży. Trudności finansowe to jeden z najczęstszych i najbardziej wyniszczających problemów, z jakimi boryka się wiele osób. Kiedy zasoby finansowe są ograniczone, obawy o przyszłość nasilają się i często prowadzą do poczucia beznadziejności, bezradności i samotności. Jednak właśnie w takich chwilach wiara może dać ratunek. Modlitwa staje się aktem nadziei, przypomnieniem sobie, że mimo wszystko Bóg nas nie opuszcza. Ważne jest, aby zrozumieć, że prośba o wygraną na loterii, wyrażona w modlitwie do Ojca Pio, nie ogranicza się do pragnienia bogactwa, ale odzwierciedla ludzką potrzebę poczucia ochrony i prowadzenia, nawet w sprawach ziemskich. Postać Ojca Pio, znanego z niezwykłego oddania i zdolności czynienia cudów, jest szczególnie istotna dla osób poszukujących pocieszenia w trudnościach. Ojciec Pio ucieleśniał w swoim życiu moc wiary, a jego wstawiennictwo jest dziś uważane przez Kościół katolicki za jedno z najpotężniejszych. Jego sława jako uzdrowiciela i przewodnika duchowego sprawiła, że miliony ludzi zwróciły się do niego w potrzebie, prosząc o pomoc nie tylko w przypadku problemów zdrowotnych, ale także trudności ekonomicznych, rodzinnych i duchowych. To pokazuje, że modlitwa kierowana do niego nigdy nie jest powierzchowna i nie ogranicza się do materialnych aspektów życia, ale zawsze opiera się na głębokiej ufności w Bożą opatrzność.
Modlitwa staje się w tym kontekście środkiem do odnowienia więzi z Bogiem, do poszukiwania sił, aby z odwagą i nadzieją stawiać czoła codziennym wyzwaniom. Za wstawiennictwem Ojca Pio modlący się nie tylko proszą o natychmiastową pomoc, ale powierzają się Bożemu miłosierdziu, wiedząc, że każdą trudność, niezależnie od tego, jak wielką, można pokonać przy pomocy wiary. Ojciec Pio często uczył swoich naśladowców, jak ważne jest, aby nigdy nie tracić nadziei, nawet w chwilach największej desperacji. Samo jego życie było świadectwem duchowej odporności na próby i cierpienia. Kiedy prosisz Ojca Pio o wstawiennictwo w sprawie wygranej na loterii, nie szukasz po prostu szybkiego sposobu na rozwiązanie swoich problemów finansowych. Prosisz raczej o namacalny znak obecności Boga w twoich trudnościach. Innymi słowy, modlitwa do Ojca Pio nie jest natychmiastowym rozwiązaniem problemów materialnych, ale sposobem na potwierdzenie wiary i odnalezienie wewnętrznej siły niezbędnej do stawienia czoła wyzwaniom życia. To sposób, aby przypomnieć sobie, że pomimo trudności nigdy nie jesteśmy sami. Bóg przez swoich świętych jest zawsze z nami, gotowy nas wspierać i prowadzić. Wiara w tym sensie staje się źródłem siły i odporności. Nawet gdy wszystko wydaje się stracone, nawet gdy rozwiązanie problemów wydaje się niemożliwe, modlitwa przypomina nam, że zawsze jest nadzieja. Ojciec Pio swoim przykładem życia i swoim wstawiennictwem zachęca nas, abyśmy nigdy się nie poddawali, abyśmy nadal modlili się i ufali Bożej pomocy. Jego własne życie, naznaczone cierpieniem fizycznym i duchowym, jest świadectwem tego, jak wiara może podtrzymać duszę nawet w najciemniejszych chwilach. Co więcej, modlitwę o wygraną na loterii można postrzegać jako metaforę czegoś głębszego, prośby o błogosławieństwo, cud, znak, który może przywrócić nadzieję i pewność siebie osobom znajdującym się w trudnej sytuacji. Nawet jeśli rozwiązanie problemów ekonomicznych może wydawać się powiązane ze zdarzeniem losowym, takim jak loteria, prawdziwą prośbą, która wyłania się z tej modlitwy, jest prośba o Boże błogosławieństwo, które może zmienić bieg życia na lepsze, które może złagodzić cierpienie i przynieść nowe światło w ciemności. Wreszcie modlitwa do Ojca Pio jest wezwaniem do ufności w Boże miłosierdzie. Często w obliczu trudności tracimy nadzieję i myślimy, że nie ma wyjścia. Ale modlitwa uczy nas, że nawet jeśli wszystko wydaje się niemożliwe, Bóg zawsze ma dla nas plan.
Dzięki wstawiennictwu świętych, jak Ojciec Pio, możemy znaleźć siłę do dalszej walki, wiedząc, że Bóg jest zawsze po naszej stronie. Ojciec Pio swoim nieskończonym współczuciem zachęca nas, abyśmy podtrzymywali nadzieję, abyśmy nigdy się nie poddawali i zawsze wierzyli w dobroć i miłosierdzie Boga. Podsumowując, modlitwa ta stanowi przesłanie nadziei dla wszystkich, którzy stoją w obliczu trudności ekonomicznych lub innych prób życiowych. Zwrócenie się do Ojca Pio oznacza poleganie na jego potężnym wstawiennictwie, wierząc, że dzięki swojej bliskości z Panem może za nasze modlitwy przed Boga i wyjednać nam potrzebne łaski. Nie ma znaczenia, jak duży jest problem. Wiarą i modlitwą można pokonać każdą przeszkodę, a opatrzność Boża, poprzez swoich świętych, nie pozwoli nam utracić wsparcia.